Musiał być ten rok 70. Ta tragedia. Musiał być rok 56, 68, 70, 78. Aż wreszcie nastał rok 80. Niestety tych odnów musiało być aż tyle. Żadna odnowa nie da nam nic. Nam może dać jedynie gruntowna przebudowa całego naszego nieustroju, ale przebudowa myśli, czynu i rządzenia. Przypadł mi zaszczyt niemały. Zaproszenie na nasz walny zjazd, historyczny zjazd. I przeto chciałbym podziękować panu Wałęsie o pamięć o mnie i o ludziach, którzy pierwsi wyrazili swój protest o godność ludzką, o godność człowieka.
Otwieram nasz zjazd. Pierwszy Krajowy Zjazd Niezależnego, Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność. Jesteśmy tu z woli tych, którzy nas wybrali, ludzi pracy całej Polski. Każdy z nas oddzielnie znaczy niewiele. Wszyscy znaczymy tyle, ile znaczy siła tych milionów ludzi, którzy tworzą Solidarność. Będziemy więc radzić jako Polacy i jako związkowcy, jak dźwignąć naszą Polskę. Będziemy obradować w duchu prawdy, jak ludzie wolni i odpowiedzialni. Otwierając nasz zjazd, chcę powitać wszystkich przybyłych gości. Jesteśmy niezależni i samorządni, ale działamy w państwie i jako gospodarze tego zjazdu z szacunkiem witamy przybycie delegacji rządowej.
Jeśli pozostaniemy jak w sierpniu, razem, silni, mimo kłopotów i trudności, mimo różnych zdań, wygramy i Polskę zrobimy taką, jaką sobie wymarzyliśmy, bo inna być nie może. Dziękuję Państwu.
Chciałem przekazać najserdeczniejsze życzenia w imieniu rolników, w imieniu całego związku zawodowego. Sądzę, że idea naszych związków jest jedna, natomiast różne są tylko interesy zawodowe.
Chcemy przekazać statuetkę hutnika ciężko pracującego odlewnika jako dodatek do pozdrowień od hutników warszawskich dla pierwszego zjazdu delegatów Solidarności.
Koristim priliku da sindikalnom pokretu i svim radnicima Poljske prenesem drugarske pozdrave članova Saveza sindikata Jugoslavije i svih radnih ljudi naše zemlje i najljepše želje za uspešan rad vašeg kongresa.
Je tiens à vous exprimer mes remerciements fraternels pour m'avoir invité à votre congrès.
Chciałbym wyrazić wam moje braterskie podziękowanie za zaproszenie mnie na wasz kongres.
Et nous, syndicalistes de France,
A my, związkowcy Francji,
de la Confédération française démocratique du travail,
z Konfederacji Francuskiej Demokratycznej Pracy,
nous avons Solidarność au cœur.
mamy tę solidarność w sercu.
なお、総評と同盟から記念品をお送りします。
Mamy prawo do zabrania głosu na tej sali, ponieważ polscy filmowcy stali ze swoimi kamerami przy narodzinach Solidarności. Chcę was zapewnić, że tak będzie i dalej.
Stowarzyszenie Dziennikarzy i całe środowisko dziennikarskie toczy swoją taką małą, prywatną, no nie prywatną, bo oczywiście w skali tych paru tysięcy osób, walkę o swoje prawo do przyzwoitości. Chciałbym wszystkim zebranym życzyć, idąc w ślad za głosem, którego słuchaliście poprzedniego dnia, 30 dni mądrości i zimnej krwi. To wszystko.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na ucztę baranka. Panie, nie jestem godzien,
Nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
ale powiedz tylko słowo, a będzie.
Nasz związek nie boi się krytyki, w jakikolwiek sposób byłaby ona sformułowana. Walczyliśmy natomiast o prawo do prawdy w komunikacji społecznej i będziemy o to walczyć dalej. Demokracja związkowa przybiera coraz bardziej konkretny kształt. Składają się na nią nie tylko uczciwe wybory i przedstawicielski charakter władz związkowych, ale także swoboda krytyki w związku, możliwość wyrażania, także na piśmie, swoich poglądów, odwoływalność władz związkowych.
Zarząd Regionu NSZZ Solidarność w Bydgoszczy z oburzeniem przyjmuje fakt umorzenia postępowania karnego w sprawie wydarzeń, jakie miały miejsce w sali Wojewódzkiej Rady Narodowej w dniu 19 marca 1981. Decyzję tę uważamy za kolejny dowód łamania podstawowych zasad praworządności. Prawo w tym kraju jest jedno, tylko nie dla wszystkich jednakowe.
Członkowie Solidarności w Komitecie do Spraw Radia i Telewizji oraz PP stacje radiowe i telewizyjne są gotowi poprzeć akcją protestacyjną starania KKP o dostęp związku do środków masowego przekazu. Dlatego rząd podjął uchwałę nr 185/81. Grozi ona ciężkimi represjami uczestnikom akcji protestacyjnych w radio i telewizji. Uchwała ta jest sprzeczna z uzgodnionymi częściami projektu ustawy o związkach zawodowych i narusza porozumienie warszawskie, które obowiązuje strony do przestrzegania tych uzgodnień. Pierwszy Krajowy Zjazd Delegatów NSZZ Solidarność wzywa rząd do rozważenia sprawy i odwołania uchwały nr 185/81.
Myślę, że to oznacza, iż zjazd pokaże, że związek jest jeden, że jedność związku przy jednoczesnych różnicach zdań, różnicach opinii, różnicach poglądu w pełni zostanie utrzymana i że zjazd będzie właśnie manifestacją jedności, o której mówił Lech Wałęsa, inaugurując zjazd. Ale wreszcie po trzecie i przede wszystkim, myślę, że zjazd musi powiedzieć, co związek w ciągu najbliższych 2 lat będzie robił.
Musi być prawda.
I jedno, i drugie jest konieczne dla istnienia naszego związku. To jest drugi front walki, ochrona podstaw istnienia naszego związku. Trzeci front walki to jest rzecz, zdawałoby się, paradoksalna, ale w naszych warunkach niezbędna. Jest to ochrona pracodawcy przed samobójczym postępowaniem prowadzącym do bankructwa i do ruiny. Pracodawca jest nam wszystkim potrzebny i w naszym systemie jest tak, że my jako związek zawodowy musimy też go chronić. To jest trzeci front naszej walki. Walka o istnienie pracodawcy to jest walka o samorządność i walka o demokrację, bo tylko w tych warunkach mogą istnieć rentowne przedsiębiorstwa.
Uprzednie struktury w zasadzie, oczywiście poza regionem śląsko-dąbrowskim, gdzie ze zrozumiałych względów nie było to dotrzymane, owe struktury zapewniały swego rodzaju samowystarczalność i łatwiejsza była kontrola również tej kwestii. Pozwoli również utworzyć znacznie sprawniejszy samorząd terytorialny, nie mówiąc o przemysłowym, ponieważ samorząd terytorialny będzie tworzony na podstawie ogniw związkowych właśnie o takich większych granicach, opierających się i wzmacnianych również przez historyczne tendencje do tworzenia właśnie takich dawnych ziem czy województw.
Chodzi tam o określenie takich spraw jak podległość, względnie wzajemna zależność między związkiem a samorządem i jego organami. Dalej, zachowanie i dyscyplina członka związku będącego jednocześnie lub działającego w ramach samorządu i jednocześnie związku.
Zjazd zwraca się do Sejmu PRL o podjęcie decyzji o jak najszybszym przeprowadzeniu ogólnonarodowego referendum w sprawie kompetencji samorządów. Referendum powinno być przeprowadzone przed uchwaleniem ustaw o przedsiębiorstwie i samorządzie przez Sejm PRL. W ustaleniu pytań i przeprowadzeniu referendum muszą brać udział wszystkie związki zawodowe. Zjazd postanawia równocześnie, że w przypadku odmowy przeprowadzenia referendum przez organa państwowe związek przeprowadzi referendum wśród załóg własnymi siłami.
Istnieje również formułowanie w tych materiałach zarzutu, że obrady są na przykład systematycznie manipulowane, przyjęty, przegłosowany większością sposób liczenia najpierw, jeżeli budzi to wątpliwość, dopiero precyzyjnego, że to jest sposób pi razy oko i został narzucony i tak dalej. Proponowałbym po prostu nie przejmować się tymi materiałami i jako takie traktować w sposób odpowiedni.
Proszę Państwa, stawiam pod głosowanie następującą sprawę. Kto jest za tym, aby w tej chwili podjąć dyskusję nad ogólnymi zagadnieniami statutowymi? Proszę o podniesienie mandatu. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Komisja skrutacyjna.
Wniosek przeszedł większością głosów.
Bo może istnieć organizacja z kiepskim statutem bardzo dobrze funkcjonująca, a może istnieć z doskonałym statutem fatalnie funkcjonująca.
To są sprawy do rozstrzygnięcia moim zdaniem przez Komisję Krajową i wybór prezydium powinien nastąpić przez Komisję Krajową, bo inaczej żadnego członka prezydium nie będzie można odwołać.
Chciałbym zwrócić jeszcze uwagę na jeden problem niepodnoszony tutaj przy omawianiu statutu, a więc sprawę łączenia funkcji w naszym związku. Wiemy, że to zjawisko występuje, dlatego też proponuję, ażeby do materiałów dołączyć jeszcze jedno pytanie brzmiące, czy jesteś za łączeniem funkcji w związku? Można iść dalej, uszczegółowić, czy chodzić będzie o funkcję przewodniczącego regionu z funkcją członka Prezydium Komisji Krajowej, czy też przewodniczącego Komisji Krajowej, ale wydaje mi się, że ten problem musi również być poruszony w naszych tu obradach i znaleźć swój wynik w statucie w formie poprawki, bądź też wyraźnego stwierdzenia, czy funkcje można, czy nie można ich łączyć.
To by był właśnie CRZZ, gdyby nie było łączenia stanowisk. To nie jest łączenie stanowisk wygodne. Napracować oczywiście napracują się jedni i drudzy. Oczywiście wiemy, że ci przewodniczący z wielkich regionów nie będą mogli tu siedzieć, ale firmować i wykonywać to oni muszą, bo inaczej żadna decyzja podjęta za pół roku, może nie żadna, ale prawie większość, nie będzie akceptowanych, realizowanych przez te wielkie ośrodki. To będą mini księstwa. Idziemy na twardy bój i w tym boju muszą być generałowie dywizji z regionów wielkich, firmować to i wykonywać polecenia, jakie tu będą zapadały. Tu program będzie uchwalony przeze mnie. Tu będą rozwiązania przeze mnie. Zostanę, bo jestem jeszcze przewodniczącym. Pokażę, że musi być. I tu właśnie będzie moja dyktatura. Tu właśnie będzie moja dyktatura. Ludzie nam zaufali, zdradzić nie zdradzimy. Musimy dać rozwiązania, musimy dać władzę silną. Ja wiem, macie rację. Za 4 lata druga kadencja nie może być taka. Macie rację, nie będzie kontrolowana. Musi być ciało zarządzające, uchwałodawcze i wykonawcze.
Reasumując, widzę około 100 ludzi w Komisji Krajowej, proporcjonalnie do wielkości regionów, widzę 15 do 20 w prezydium, jednocześnie siedzących około 7 do 10 siedzących na stałe z mieszkaniami w Gdańsku. Inaczej ten związek dobrze kręcić się nie będzie.
Mnogość problemów, wielotorowość dyskusji wypełniały pierwszą część zjazdu. Sierpień 80 obudził wielkie nadzieje społeczne. Po roku, w dniach pierwszego zjazdu naszego związku, przed delegatami stanęło odpowiedzialne zadanie tworzenia godnych warunków życia wolnego od ubóstwa i wyzysku, strachu i kłamstwa, życia w społeczeństwie zorganizowanym demokratycznie i praworządnie. Cele te, jak głosi deklaracja pierwszego zjazdu delegatów, osiągniemy w warunkach jedności naszego związku i solidarności jego członków.
Jeszcze Polska nie zginęła,
póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej, polskiej, za twoim przewodem złączyć się z narodem.